Siemaneczko, witam bardzo serdecznie na moim kanale. Z tej strony areeczeek i zapraszam was na ciąg dalszy tag sto pytań, których nikt nie zadaje. Część druga. Polecimy sobie teraz częścią drugą, czyli od pięćdziesięciu jeden do stu pytań. I na tym będziemy kończyć ten tag. Już więcej tagu sto pytań, których nikt nie zadaje, nie będzie. Ale w przyszłości na kanale może będzie. Nie wiem, pomyślimy. Pozwólcie, że napiję się jeszcze herbatki, zanim zaczniemy. Dobra, bez pitolenia jedziemy. Czy używałeś kiedyś broni? Nie, nie używałem nigdy broni. Nie chodzi o taką zabawkowy pistolet, no to to, to jo. Kiedy ostatnio robiłeś zdjęcie u fotografa? Yy. I co ostatnio, jak mi robił jakikolwiek fotograf? Hmm. To było na ślubie mojej siostry. Ten tylko był fotografem. A później chyba już nic nie było. Na pewno robiłem do legitymacji, ale to było przed ślubem. Czy uważasz, że musicale są kiepskie i tanie? Nie. Czy święta są dla ciebie stresujące? Nie. Czy to ten okres świąteczny jest nawet taki fajny, bo i chodzimy, i robimy zakupy i... Mm, można tak jakby pokazać swoją kreatywność, zazwyczaj jest możliwość. No. Czy kiedykolwiek jadłeś pierogi? Jadłem pierogi, jem cały czas pierogi, dobre są. Ulubione ciasto owocowe, yy, ciasto truskawkowe. Kim chciał, kim chciał być w dzieciństwie? Kim chciałbym być w dzieciństwie?
A powrotem. Kim chciałeś być w dzieciństwie? A w dzieciństwie to chciałem być chyba kucharzem. No, zawsze lubiłem i jedzenie, jak po mnie widać. I gotować, ale gotowanie to trochę do mnie daleko. Czy wierzysz w duchy? Wiecie co? Tak, w duchy to nie wierzę, ale słyszałem różne przypadki. Jeżeli ludzie mówią, że to widzieli, no to nie wierzę. Przecież jeżeli ktoś widział, no to wiadomo, że takie coś było. Czy miałeś kiedyś uczucie déjà vu? Oj, miałem. Czy bierze, czy bierzesz codziennie witaminy? Wiecie co? Codziennie witaminy nie. Tam od jakiegoś czasu, od... Jak jest okres taki... Co znowu? Jak jest okres y, jesienno-zimowy, to biorę witaminę D. A tak to nie. Czy nosisz kapcie? W domu czasami, a za to w szkole muszę nosić kapcie. <laughs> Zawodówka jest chora. Czy nosisz szlafrok? Nie noszę szlafroku. Czym śpisz? W piżamie. W piżamie śpię. Pierwszy koncert. O bo ja wiem. A żebym tak rzadko chodził na koncerty, nie wiem. Natura czy Rossmann? Yy, Rossmann chyba. Nike czy Adidas? Obojętnie. Nie ma jakiegoś tam wyfirafinowego, yy, ma-, wyrafinowanej marki, która mi się najbardziej podoba. Cheetos czy Fritos? Cheetos. Orzeszki czy nasiona słonecznika? To i to. Chociaż... Hmm. Bo to i to lubię, ale chyba bardziej nasiona słonecznika. Czy słyszałeś o grupie Transvain? Nie. Czy brałeś lekcję tańca? Mm. O, sorry, brałem. Znaczy, to nie były lekcje tańca, tylko zajęcia pozalekcyjne w podstawówce. Jaki zawód wyobrażałeś sobie wykonywany, wykonywany przez rodzeństwo? A wiecie co, że nie, <laughs> wiecie co? Wiecie co, że nigdy nie zastanawiałem się nad tym, jakby na przykład moja siostra miałaby zawód wykonywać? Nie wiem. Umiesz zwinąć język w rurkę? O taką rurkę chyba chodzi. Czy kiedyś wygrałeś konkurs ortograficzny? <laughs> A właśnie dzisiaj, we wtorek, bo nagrywam to we wtorek dwudziestego szóstego. Idę na konkurs ortograficzny, więc może wygram. <laughs> Czy kiedykolwiek płakałeś ze szczęścia? Tak.
Jaki koncert chciałbyś zobaczyć? O, żebym poleciał, sorry. Czy masz płyty gramof-, gramofonowe? Czy masz gramofon? Też nie mam gramofonu. Czy palisz kadzidełka? Nie. Czy kiedykolwiek byłeś zakochany? No, no to wiadomo, chyba każdy był już w tym moim wieku. Jaki koncert chciałbyś zobaczyć? I tu jest bombka, bo ja tak naprawdę nie wiem. Chciałbym na przykład na koncert jeszcze Dawida Kwiatkowskiego, jakichś, e, moich tych raperów, jakieś tak, że tak powiem, nie mam jakiegoś wyrafinowego... Tfu, znowu trudny język, żebym sobie wziął. Nie ma jakiegoś wymarzonego koncertu. O. Ostatni koncert, jaki widziałeś? Yy, yy, Piękni Młodzi. Gorąca czy zimna herbata? Gorąca, ale jak jest gorąca na dworze, to zimna. Cukier czy słodzik? Cukier. Jak dobrze potrafisz pływać? Wiecie co, tak średnio. Kiedyś się uczyłem na własną rękę. Znaczy cały czas się uczyłem na własną rękę. Tylko wolę zawsze dotykać dna. Nie wiem. Czy potrafisz trzymać oddech bez dotykania nosa? No, to potrafię, chociaż na chwilę, ale potrafię. Czy jesteś cierpliwy? Oj nie. D J czy zespół na wesele? Hmm. Chyba zespół, bo jak był... Yy, co ja mówię? Wróć! D J! Bo zespół to takie... Starsze piosenki śpiewają, a to dla młodych to takie. Czy kiedykolwiek wygrałeś jakiś konkurs? Uuu. No, jakiś kiedyś wygrałem. Nie wiem jaki. Gdzieś tu może mam wkleić zdjęcie. Chyba. Jak nie zapomnę. Czy miałeś kiedyś operację plastyczną? Nie, nie miałem. Wolisz czarne czy zielone oliwki? Nie lubię żadnych oliwek. Czy umiesz szyć lub wyszywać? Szyć to ja się dopiero nauczę, taka prawda. <laughs> Bo w pracy też mi szef mówił, że postawi mi niedługo za maszyną, więc mówię, o to fajnie. Najlepsze miejsce na kominek? Chyba salon. Chcesz wyjść za... Chcesz wyjść za mąż? Ja za mąż nie wyjdę. <laughs> Czy chciałbym mieć żonę pewnie, tak bym sobie to sformułował na... Na, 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 na co? Na męskie. No pewnie, że tak. Jeśli masz męża. Nie, a ja nie mam męża. <laughs> Jeśli masz żonę, jak długo jesteście małżeństwem? Nie mam żony. W kim się podkochiwałeś, jak byłeś w liceum? Nie jestem w liceum, jestem w zawodówce. Fail. Yy, w nikim. Czy dążysz do celu po trupach? No. Staram się.
Masz dzieci? A widać, że miał? Nie mam. Czy chcesz mieć dzieci? No chcę, no bardzo bym chciał. Ulubiony kolor. O, jest dużo ulubionych kolorów. I pudrowy, róż taki delikatny. I też niebieski, taki też delikatny. Bardzo delikatne kolory lubię. Tęsknisz za kimś teraz? No, za siostrą, za Kacperkiem. Czy chodzisz na fitness? Nie, nie chodzę. Ale chodzę na siłownię, która jest na moim osiedlu. Znaczy, koło mojego osiedla. No i co, już? pięćdziesiąt pytań poszło nam bardzo szybko. Wow! To trochę dobrze, bo przede mną nauka rosyjskiego. Rosyjski górą. I muszę się pouczyć. Aktualnie jest godzina siódma dziesięć. Chyba o siódmej włączyłem, czy przed siódmą? No nie wiem. Mam nadzieję, że ten krótki tag podobał wam się. Ale wracając jeszcze do mojego kanału, ktoś mi dał unsuba, więc przykro mi było, no ale cóż, przecież nie zmuszę kogoś, żeby mnie oglądał. Jest jedenaście subów, siedemset wyświetleń, więc cieszę się. Pod pierwszym vlogiem jest dwieście chyba trzydzieści, więc też jest ładnie. I chciałbym, czego nie chciałbym nigdy robić na moim kanale, ale was o to poproszę. Czyli jeżeli filmik ci się spodobał, to zalajkuj, skomentuj, najważniejsze skomentuj. I jakbyś mógł, udostępnij. Bo ludzie, mi się wydaje, że teraz mniej szanują tych młodych youtuberów, tylko lecą do tych starszych, że widzą, że u mnie produkcje są oczywiście z niższej półki, no przecież każdy youtuber nie zaczynał od takiej wyższej półki. Z niższej półki i ludzie nie chcą tego oglądać. A to właśnie źle, bo ja sam oglądam młodych youtuberów, którzy nagrywają dopiero, zaczynają, więc tak jak mówię. Zalajkuj, skomentuj. Najważniejszy jest dla mnie komentarz. Nie musisz lajkować, udostępniać. To jest już twój wybór. Ale zalaj, yy, skomentuj. To jest najważniejsze, bo wtedy wiem, że jesteś i że chcę znać twoją opinię. To co powiesz? Za długi, za krótki. A ostatni tak, zrobiłem wam takie przeszkadzajko. Przeszkadzajko. Muzyka była za głośno i to tak trochę było nawet specjalnie. Niedobry jo. Dobra. To byłoby wszystko na dzisiaj. Ale zanim będzie wszystko na dzisiaj, jeszcze powiem, co będzie w ciągu tego tygodnia. Dzisiaj jest wtorek, prawdopodobnie pojawi się Metin dwa, który właśnie teraz będę wrzucał yy, na YouTube, ponieważ w nocy nie mogłem. Bo oczywiście co? Bo mój internet stwierdził, że po co on ma działać przecież w nocy? Przecież w nocy nie musi działać. I się wkurzyłem i poszedłem spać.
We wtorek Metin dwa, w środę będzie Crash Bandicoot i prawdopodobnie nie na sto procent E T S dwa. W czwartek Metin dwa, w piątek ten vlog, co teraz widzicie. Sobota Euro Truck, niedziela The Sims dwa. A powiedziałem w środę The Sims dwa, The Sims, nie, The Sims, fu. Jeżeli w środę powiedziałem The Sims dwa, to nie The Sims dwa, tylko Crash Bandicoot trójeczka. I w niedzielę The Sims dwa. Jeżeli zdążę, to The Sims cztery, ale nic nie obiecuję. I jest zmiana. O moich, moich zmianach na kanale, moich produkcjach powiem wam w następnym vlogu, więc trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.